Cześć, witam Cię, z tej strony Kocon Sylwia i przychodzę dzisiaj do Ciebie z taką szybką, krótką podpowiedzią, wskazówką, która mam nadzieję, że pomoże Ci w Twojej pracy z przekonaniami, które wiesz, że już Ci nie służą. Jeżeli jesteś na etapie rozpoznawania w sobie, że wierzysz w coś, w co nauczyłeś, nauczyłaś się wierzyć, ale też wiesz, że to wierzenie wcale Ci nie sprzyja, bo zamyka Cię na doświadczenie tego, czego chcesz, no to z dużym prawdopodobieństwem, myślę, że z całą pewnością, chcesz coś z tym niesłużącym Ci przekonaniem zrobić. I teraz pierwszym takim naszym nawykiem, impulsem może być to, żeby jakoś to przekonanie zwalczyć, żeby się go pozbyć, żeby jakoś je wyeliminować, bardzo szybko i sprytnie zmienić. I owszem, chodzi nam o zmianę, ale nie w taki sposób, jak zazwyczaj jesteśmy nauczeni reagować na coś, co postrzegamy jako coś niewłaściwego, niesłużącego nam. Bo zobacz, jak na przykład chciałbyś, chciałabyś pozbyć się ze swojego mieszkania wszystkiego, co ma kolor zielony. Nie chcesz już zielonego w swoim mieszkaniu. No to czy nie jest przypadkiem tak, że ty najpierw musisz wejść do swojego mieszkania i dać właśnie jeszcze ekstra więcej uwagi temu kolorowi zielonemu, bo musisz znaleźć wszystkie te miejsca, w których on się znajduje i dopiero dając mu więcej uwagi, uznając, że on jest, możesz coś z tym zrobić. Tutaj chciałabym Ci zasugerować takie podejście, które naprawdę świetnie się sprawdza w pracy z przekonaniami i właśnie on jest takim podejściem na odwrót jakby, od drugiej strony. Czyli to nie jest tak, że masz swoje przekonanie, możemy wziąć sobie jakieś przykładowe przekonanie. Powiedzmy, że widzisz, że wierzysz i zawsze wierzyłaś, wierzyłeś, że pieniądze są czymś złym, że są źródłem zła, że prowadzą do cierpienia, do konfliktów. I też już masz świadomość tego, że dopóki nosisz w sobie takie wierzenie, to zamykasz się na poziom dostatku finansowego, na pieniądz, którego chcesz doświadczać w swoim życiu. No ale teraz zaczynasz się zastanawiać i to jest dla ciebie często frustrujące. Kurczę, jak ja mam zmienić to przekonanie? Przecież to nie jest ot tak, żeby po prostu przestać w coś wierzyć i wierzyć w coś innego. No nie jest. To jest oczywiście proces, on wymaga czasu i też nie jest to tak, że ty teraz masz się dołować, frustrować i z wielkim wysiłkiem próbować siebie przekonać, że ty już w to nie wierzysz. Jeżeli będziesz próbować pozbyć się tych myśli, jeżeli będziesz próbować udawać, że ich nie ma, jeżeli będziesz próbować złościć się na siebie, czy walczyć z tym, że ty w coś takiego wierzysz, wymusić na sobie, żeby już w to nie wierzyć, nie, nie wierzyć, to gwarantuję Ci, że efekt będzie wręcz odwrotny. Będziesz dawać temu mnóstwo uwagi i to z taką energią ataku, złości i będziesz jeszcze intensywniej doświadczać, że Ty naprawdę bierzesz to za fakt i że to, to jest coś, co prowadzi Cię w życiu. To jest Twoje życiowe przekonanie. Więc my robimy to od drugiej strony. To jest moja sugestia. Uznaj, że masz na ten moment takie przekonanie. To jest pierwsze. Czyli uznajesz, że to jest, że to ma prawo być. To jest neutralne, ani dobre, ani złe. Po prostu to masz, po prostu tak zostałeś, zostałaś uwarunkowana, z tym żyłaś i teraz jest moment, kiedy to widzisz, kiedy zauważasz, że to ci już nie służy i kiedy chcesz wyjść poza to niesłużące ci przekonanie. Więc teraz robisz to na odwrót, zamiast walczyć z tym, ty zaczynasz sobie przywoływać coraz więcej przykładów do swojego życia i naprawdę to jest ważne, żeby być tym konsekwentnym, żeby robić to na co dzień. Przykładów na to, że pieniądz jest czymś dobrym. Czyli zamiast patrzeć tam, gdzie widzisz siebie i innych jako ofiarę pieniądza, gdzie widzisz pieniądz jako źródło zła, gdzie jest negacja, gdzie jest narzekanie, gdzie jest umniejszanie, gdzie jest brak, ty wybierasz, żeby przesterować swoje patrzenie więcej i więcej w tym kierunku, w tą stronę, gdzie ten pieniądz jest czymś dobrym. Daje coś dobrego, wnosi coś dobrego. Więc teraz przywołuj do siebie i to nie tylko jeden raz, ale każdego dnia przez jakiś czas, tak żeby to naprawdę się w tobie wyryło, żeby naprawdę to zaczęło tworzyć nową ścieżkę neuronalną w twoim mózgu i to nowe patrzenie, żeby to było jak dreptanie tego yy, trawniczka ze świeżą trawą, żeby ta ścieżka zaczęła się naprawdę, naprawdę tam osadzać i tworzyć w tobie. To jest trening twojego mózgu. Przekierowuj swoje patrzenie, swoje myślenie świadomie z wyboru na szukanie przykładów i dowodów na to, że ten pieniądz jest czymś dobrym. Czyli na przykład zacznij sobie myśleć o tych wszystkich ludziach znanych i jakichś twoich bliskich, wszystkich ludziach, którzy przychodzą ci na myśl. Zacznij szukać w internecie, zacznij pytać swoich znajomych, czyli miej właśnie na to ukierunkowaną uwagę, żeby podawać sobie coraz więcej przykładów na to, że ludzie, którzy są bogaci, którzy dobrze prosperują, którzy świetnie zarabiają, którzy mają ten pieniądz, oni się nim dzielą, oni wspierają, oni się nim sami cieszą, oni mają naprawdę dobre, spełnione życie. Ten pieniądz wnosi dużo w ich życie i w życie otaczających ich ludzi, czyli jest przejawem dobra, jest przejawem radości, jest przejawem lekkości, jest przejawem przepływu, jest przejawem obfitości, jest czymś, co jest dobre, co ma prawo być, co jest właściwe, co jest cieszące, czego ty masz prawo chcieć. Bo tutaj też może się pojawić oczywiście ten element zamknięcia, że teraz idąc dalej, skoro się na niego zamykam, skoro uznaję go za coś złego, no to nie chcę go przyjmować do swojego życia, no bo ja nie chcę złego i nie chcę się prezentować jako zła osoba, prawda?
Więc teraz my musimy sobie pokazać, że pieniądz może być czymś dobrym, może być czymś neutralnym, ale może być czymś nawet więcej, czymś dobrym, że można go doceniać i możemy tutaj posłużyć się przykładami ludzi, którzy w taki sposób żyją, kiedy mają ten pieniądz. Jest mnóstwo znanych ludzi ze świata gwiazd, którzy mają dużo pieniędzy, są, żyją w dobrobycie, w dostatku i naprawdę pięknie żyją, pięknie reprezentują, jak wiele można robić z pieniądzem dla siebie i dla innych, jak on potrafi cieszyć, ale nie w taki egoistyczny sposób, ale w taki sposób, który rozświetla nas wszystkich. Także to jest moja sugestia i zobacz, że to jest też bardzo pomocne na przykład w takim podejściu, troszkę można odejdę od tematu naszego przykładu, że kiedy my na przykład chcemy zacząć zdrowo się odżywiać, zdrowo żyć, no to często możemy mieć skupienie głównie na tym, żeby wyeliminować radykalnie, bardzo szybko całe to junk food, czyli takie śmieciowe jedzenie z naszego codziennego menu, żeby już nie jeść tych wszystkich rzeczy, które wiedzą, że są dla nas niezdrowe. I to jest najczęściej trudne i prowadzi do jednego, że my za chwilę się złamu-, złamiemy i zaczniemy jeść tego jeszcze więcej, chcąc sobie nadrobić ten czas, kiedy sobie odmawialiśmy takiego jedzenia. A możemy podejść do tego w inny sposób. Zamiast skupiać się na tym, co nam nie służy, zamiast próbować tutaj wymusić na sobie i kontrolować siebie, żeby to zredukować, nakładać na siebie taką presję, która jest na dłuższą metę nie do wytrzymania nie, i nie do utrzymania, my możemy dać więcej uwagi zdrowemu jedzeniu. Możemy więcej sięgać i częściej po to, co nam służy, po zdrowe jedzenie, zielone jedzenie, świeże jedzenie, po to, co nas naprawdę karmi, co nas wzbogaca wewnętrznie, co sprawia, że mamy więcej zdrowia i energii, nasza skóra wygląda lepiej, my czujemy się lepiej, jesteśmy po prostu zdrowsi i mamy więcej energii. I z czasem, jak zaczynamy przestrajać się na patrzenie właśnie w tym kierunku odżywienia, wtedy to zaczyna nam po prostu nas coraz bardziej przyciągać, bo organizm się zaczyna tego domagać, więc staje się zupełnie naturalne, że my odchodzimy od dawnego trybu funkcjonowania i przestrajamy się bardzo lekko i łatwo na nowy sposób żywienia, który nam sprzyja. I tak samo jest właśnie z przekonaniami. Zamiast skupiać się na tym, co ci nie służy tak bardzo, uznaj to, że to już jest i zacznij dawać więcej uwagi i szukać powodów, przykładów, argumentów na to, że jest wręcz przeciwnie. Zacznij sobie dawać przykłady ze swojego życia, ze swojej przeszłości i z życia otaczającego cię świata. I zobaczysz, że bardzo szybko te nowe przekonania, tu gdzie patrzysz w obfitości, tu gdzie patrzysz sercem, w otwartości, w lekkości, w przepływie, to stanie się twoim nowym postrzeganiem, wyborem i doświadczeniem. I tego ci z całego serca życzę. Do następnego razu. Pa, pa!